Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Żydów: Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało wydane za życie świata. Sprzeczali się więc między sobą Żydzi, mówiąc: Jak on może nam dać swoje ciało do jedzenia? Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
We wstępie do mszy świętej ksiądz proboszcz mówił o tym, że ta msza odpustowa ku czci Bożego Ciała jest trzecią częścią naszych obchodów. I gdyby tak przeanalizować Każde słowo albo każdy temat, który był dzisiaj poruszany, począwszy od mszy świętej o godzinie 9, poprzez te słowo, które było kierowane przy każdym ołtarzu podczas procesji, czy słowo, które było na mszy świętej po procesji, czy chociażby słowo, które padnie teraz, to możemy powiedzieć, że dziś w Górze mamy pewnego rodzaju rekolekcję w duchu eucharystycznym, bo chociażby na mszy świętej o godzinie 9 była mowa o tym pięknie Eucharystii, że Chrystus pozostał pod postacią chleba i wina i to stanowi pewnego rodzaju prezent dla każdego z nas. Przy pierwszym ołtarzu była mowa o tym, jak Chrystus chce obdarzać człowieka swoimi łaskami. Przy drugim była mowa o tym poświęconym czasie na Eucharystię, na Pana Boga. Przy trzecim była poruszona kwestia tego, że Kościół jest pomysłem samego Chrystusa, aby to w nim Eucharystia była centrum jego życia. I przy czwartym ołtarzu padły słowa, abyście byli jedno, o jedności, o wspólnocie. O tym też, że my jako wspólnota Kościoła, stając przed ołtarzem, stanowimy jedno, niezależnie od tego, co w naszym życiu też się dzieje. I na zakończenie procesji, kiedy była msza święta o godzinie 12, była mowa o tym, jaką wartością jest Eucharystia, a jaką wartością powinna być też w życiu każdego z nas. I ten ostatni akcent może rozpocznijmy sobie od słów psalmu responsoryjnego. Kościele Święty, chwal swojego Pana. Słowa, które są przypomnieniem dla każdego z nas, że w Kościele Bóg jest na pierwszym miejscu, że nie jest to żaden folwark człowieka, ale przede wszystkim Kościół jest kierowany przez Pana Boga. W Kościele jest Bóg i w Kościele Bóg pragnie być uwielbiony. I między innymi Eucharystia, na której się gromadzimy, ma przede wszystkim też charakter dziękczynny. I dziękujemy Panu Bogu za to, że jest z nami w postaciach chleba i wina. I właśnie Eucharystia jest jednym ze sposobów uwielbienia Pana Boga. Ale żeby uwielbiać Pana Boga w Eucharystii, przede wszystkim musimy my być obecni. I ten warunek też spełniamy. Ważne teraz, aby ukierunkować nasze serce na to, aby chciało w Eucharystii uwielbiać Pana Boga, a abyśmy nie byli tylko statystami w wielkim dziele eucharystycznym. No i kiedy już nasze serce jest obecne, to przede wszystkim musimy zadać sobie pytanie, czy moja postawa w tym przypadku, czy jestem w stanie łaski uświęcającej, aby moje pełne uczestnictwo było na jeszcze większą chwałę Bożą i chwałę Kościoła.
Dziś w uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Pana Jezusa przypominamy sobie, że Bóg pragnie być uwielbiany przez człowieka. I kiedy słyszymy takie zdanie, możemy zadać sobie pytanie, to w takim razie, skoro Bóg jest idealny, a pragnie być uwielbiany przez człowieka, to czy nie jest to pycha Pana Boga? Otóż to stwierdzenie możemy od razu obalić, dlatego że przede wszystkim poprzez to, że my uwielbiamy Pana Boga, my też w cudzysłowie coś z tego mamy. Bo Bóg zsyła na nas wiele łask. I myślę, że bardzo wymowne są też słowa, które chociażby wypływają z wielu pieśni, kiedy na przykład kończy się adoracja Najświętszego Sakramentu, wiele pieśni eucharystycznych. Kiedy przeanalizujemy ich słowa i treści, zauważymy, w jaki sposób cieszy się niebo i cieszy się ziemia, kiedy Bóg przychodzi pod postacią chleba na ołtarzach całego świata. Ważna jest też nasza postawa. Czy ja wierzę w to, że w tym małym, białym kawałku chleba jest sam Bóg? Bardzo wymowne są słowa, które przypisuje się świętemu Tomaszowi z Akwinu, a też wyśpiewujemy w pieśni Zbliżam się w pokorze. Słowa: mylą się, o Boże, w Tobie wzrok i smak. Kto się im poddaje, temu wiary brak. I jest takie niebezpieczeństwo, że my po przyjęciu Komunii Świętej możemy stwierdzić, niczym ten chleb eucharystyczny nie różni się od tego chleba, który mamy, którym chociażby dzielimy się w czasie wieczerzy wigilijnej. Tymczasem oczy wiary mówią nam wprost, że kiedy dokonuje się przeistoczenie, czyli kiedy kapłan wypowiada słowa, to jest ciało moje, bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, bierzcie i pijcie, to jest krew moja. Wtedy dokonuje się ta niezwykła przemiana, że ten chleb staje się ciałem Chrystusa, a wino staje się krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. Nie każdy w to wierzy i jest wiele niebezpieczeństw, przed którym też jesteśmy przestrzegani. Chociażby bardzo zapadły mi w pamięci słowa kapłana w Santiago de Compostela, kiedy już mieliśmy wychodzić na mszę świętą, a przewodniczący liturgii zebrał nas księży w takim kółeczku i zaczyna tłumaczyć, że kiedy będziemy rozdawać Komunię Świętą, żeby być bardzo uważnym, bo bardzo często dochodzi do profanacji Najświętszego Sakramentu, że ktoś na przykład przyjmując Komunię Świętą zabiera ją na pamiątkę pobytu w tym miejscu.
I taki właśnie obraz też mam niezrozumienia tego, kim jest Chrystus w Eucharystii i po co Chrystusa przyjmuję. Miesiąc temu, właśnie tam, gdzie na co dzień posługuję, jestem rezydentem w parafii Opatrzności Bożej, rozdaję Komunię Świętą i zawsze staram się przed jeszcze udzieleniem Komunii Świętej chociaż te 2 sekundy dać możliwości adoracji Pana Jezusa. Wypowiadam słowa ciało Chrystusa i ku mojemu wielkiemu zdziwieniu podchodzi Pani, wyrywa mi ciało Pańskie z ręki i chowa do torebki. Na początku byłem w takim szoku, ale reakcja była szybka i mówię: proszę oddać Najświętszy Sakrament. Pani zbulwersowana mówi: ja przyjmę Komunię Świętą, kiedy wrócę od lekarza. Natychmiast nakazałem oddać Komunię Świętą, bo przecież doszłoby do wielkiej profanacji, bo Komunia Święta nie jest do prywatnego przechowywania, ale jest do przyjmowania, aby człowiek po przyjęciu Komunii Świętej stawał się żywym tabernakulum, bo Bóg chce przebywać w człowieku, chce wychodzić do człowieka, a nie chce być traktowany jak byle jaka rzecz, którą wkładamy do torebki. I te słowa też nie padają bez powodu, bo musimy zwrócić uwagę na to, jak przyjmujemy Pana Jezusa. Czy z wielkim szacunkiem, czy z wielką godnością, czy może też z obojętnością. Nie bez powodu, kiedy kończy kapłan rozdawanie Komunii Świętej, to obmywa ręce waskulum, aby żadna, nawet najmniejsza cząsteczka, partykuła nie spadła na ziemię. To jest właśnie między innymi ten szacunek do Najświętszego Sakramentu, do Chrystusa w Eucharystii. A kiedy stykamy się z brakiem wiary w obecność Chrystusa Eucharystycznego, to wtedy traktujemy Komunię Świętą jak zwykłą rzecz, jak zwykły opłatek. Zresztą bardzo często może ktoś powie, niepotrzebnie ksiądz tak się denerwuje, ale kiedy ktoś mówi, przyjmuję opłatek, to czy nie są to słowa lekceważące samego Boga? Bo to właśnie chodzi nie o to, że ja przyjmuję opłatek, ale przyjmuję samego Boga. Słowo też jest ważne, słowo jest kluczowe, bo przecież nikt nie powie, chociażby jeżeli kogoś kocha, że jest mu obojętny, ale wtedy stara się wypowiedzieć jak najpiękniejsze słowa, aby tę osobę uhonorować. A co w przypadku, jeżeli mówimy o samym Bogu? Moja postawa przyjęcia Komunii Świętej ma także wpływ na rozwój mojej pobożności eucharystycznej. I tutaj chciałbym posłużyć się słowami kardynała Ratzingera.
Że wiara w Jezusa Eucharystycznego to skok w niewiadomą. Wymaga przyjęcia tego, co niewidzialne, za rzeczywiste i zasadnicze. Wiara w Jezusa Eucharystycznego wymaga sięgnięcia do głębi, wymaga nawrócenia osobistego. To troska o moją gotowość na przyjęcie Pana Jezusa. Tego, kto kocha Eucharystię, nie zrozumie nigdy ten, kto jest niewierzący, bo będzie polegał na tym, o czym mówi też święty Tomasz, te słowa z pieśni Zbliżam się w pokorze. Mylą się, o Boże, w Tobie wzrok i smak. Że człowiek niewierzący widzi tylko zwykły opłatek i w smaku też jest jak zwykły opłatek. Ale dla człowieka wierzącego to jest największa świętość, którą należy bronić, którą należy chronić, ale którą przede wszystkim też należy obdarzać wielką miłością, szacunkiem i godnością. Za nami czas, kiedy dla wielu osób takie bycie na mszy świętej było wielkim ograniczeniem. Ja pamiętam, że kiedy już minął czas wszelkiego rodzaju restrykcji, limitów w kościołach, do zakrystii przyszła pewna pani, która półtora roku nie była na mszy świętej. Ale nie wynikało to ani z żadnego strachu, ani z tego, że jakby nie chciała chodzić na mszę świętą, ale po prostu została, tak w cudzysłowie, zamknięta w domu. Najbliższa rodzina nie pozwalała jej na krok opuszczać murów mieszkania. I mówię, że kiedy po półtorej roku przyszła na Eucharystię, to pojawiły się na jej oczach łzy. Że w końcu mogła po tak długim czasie przyjąć Komunię Świętą. Płakała ze wzruszenia. A jak wiele osób, które nie rozumie Eucharystii, wzruszyłoby ramionami, a nawet tę panią wyśmiała. A moim zdaniem to jest właśnie oznaka wiary, wiary i tęsknoty za Chrystusem Eucharystii. Bo tak naprawdę łatwo jest powiedzieć wierzę, ale czy za wiarą w Trójjedynego Boga idzie także realizacja Bożego Słowa? Czy Bóg może cieszyć się z tego, że ktoś mówi wierzę, a jednocześnie też rezygnuje z realizacji Jego słów? Chociażby tych słów, które padają w dzisiejszej Ewangelii. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, ma życie wieczne. Czy jestem świadomy tego, że kiedy przyjmuję Komunię Świętą, to Jezus swoją łaską obejmuje całe nasze ciało i całą naszą duszę? Święty Augustyn usłyszał kiedyś takie słowa.
Jestem chlebem mocnych, pożywaj mnie, lecz nie Ty mnie w siebie zmieniasz, lecz ja Cię we mnie przemienię. Eucharystia przemienia człowieka, ale musi być na to otwarte nasze serce. I popatrzmy jeszcze na jeden aspekt Eucharystii. Bo kiedy wszyscy jesteśmy tutaj na mszy świętej, tworzymy wspólnotę. I jako wspólnota stajemy przed ołtarzem. Idziemy razem przez wszystkie elementy mszy świętej. Ale kiedy następuje moment Komunii Świętej, to przechodzimy od tego naszego liturgicznego my do liturgicznego ja. I znów chciałbym zacytować kardynała Ratzingera. Komunia to osobiste przystąpienie do Jezusa Chrystusa. To moja osobista modlitwa, potrzebująca chwili medytacji. To takie ciche sam na sam z Panem. I to spotkanie powinno przeradzać się w czyn. Ja jako członek Kościoła, mistycznego ciała Jezusa, nie żyję dla siebie w odosobnieniu, lecz jestem po to, aby mieć oczy i serce otwarte dla wszystkich dzieci Boga. Czyli widzimy, stoimy jako wspólnota. W momencie Komunii Świętej stajemy sam na sam z Panem Bogiem, ale po przyjęciu Komunii Świętej wiemy, że tej wielkiej łaski, którą daje nam Pan Bóg, nie możemy zachować dla samych siebie. I na koniec, skoro przychodzimy teraz na Eucharystię, a część z nas przecież była już na mszy świętej, tej przed procesją, czy po procesji, czy byliśmy na procesji Bożego Ciała. Ale przychodzimy dziś tu, aby być razem z Chrystusem Eucharystycznym. A to oznacza jedno. Chrystus Eucharystyczny nie jest nam obojętny. I bardzo dobrze, że tak jest. Bo to oznacza, że jesteśmy świadomi tego wielkiego daru, który nam Jezus pozostawił. Daru z siebie. Dziękujmy Panu Jezusowi za to i stawajmy się na Jego wzór. I zawsze, kiedy przyjmujemy Jezusa w Eucharystii, kiedy spędzamy czas na adorowaniu Jego, bądźmy zawsze świadomi, że Bóg z miłości do nas pozostawił się w tym białym, małym kawałku chleba i z miłości do nas za każdym razem, kiedy jest ukazywany, chce nam błogosławić. Amen.
Panie Boże, zachowaj.